Umowa z M P K Wrocław to umowa na prawie pół miliarda złotych, dokładnie czterysta pięćdziesiąt siedem milionów złotych. Obejmuje finansowanie w postaci emisji obligacji, e, dla spółki komunalnej z Wrocławia. To finansowanie jest przeznaczone na finansowanie zrównoważonego transportu miejskiego.
czterysta pięćdziesiąt siedem milionów pozyskanych z obligacji emitowanych przez P K O B P S A zostaną przeznaczone przede wszystkim na nowe tramwaje, modernizację dwóch dużych zajezdni tramwajowych, a także na pracę nad infrastrukturą torową i sieciową. Nowe torowiska i nowe sieci to jest wyzwanie, które przed nami. Ambicją prezydenta Wrocławia Jacka Sutryka i naszą jako M P K jest przeprowadzenie szerokiego frontu remontowego i inwestycyjnego w perspektywie najbliższych trzech lat. Tak, aby od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego mieszkańcy Wrocławia i coraz liczniej odwiedzający nas turyści mogli cieszyć się tą nową, lepszą, zrównoważoną komunikacją miejską.
Cieszymy się jako P K O B P, że możemy uczestniczyć w tej transakcji, współpracować z M P K Wrocław i P K O S A. Jest to dla nas bardzo ważna umowa, nie tylko z racji kwoty, ale również z powodów, które wpisują się w strategię banku, w strategię samorządów, czyli strategię zrównoważonego rozwoju.
Miasto na podstawie umowy przewozowej finansuje M P K, czyli te bieżące eksploatacyjne wydatki, no to właśnie prezydent Jacek Sutryk podjął decyzję, że inwestujemy bardzo mocno w transport zbiorowy, stąd ta decyzja o takim znaczącym finansowaniu, które w najbliższych latach no, zmieni tak naprawdę obraz tego wrocławskiego M P K w sposób znaczący.
Cieszymy się, że polskie miasta, że polskie samorządy, e, potrafią zarządzać dobrze finansami, że potrafią korzystać z nowoczesnych instrumentów finansowych, takich jak właśnie emisja o-, e, obligacji. I również, e, z tego powodu, że tego typu przy-, przedsięwzięcia wpisują się w zrównoważony rozwój. Rozwój, który, który zapewnia dbanie o klimat, dbanie o mieszkańców, ale również pozwala na to, że jakość komunikacji publicznej staje się coraz wyższa.